Witam serdecznie. W tym filmie opowiem Wam o zielonej wodzie. Dlaczego ona się pojawia i co zrobić, aby nigdy w naszym basenie nie było tego problemu zielonej wody. Zielona woda to nic innego jak pojawienie się glonów w wodzie i przyczyn pojawienia się zielonej wody może być kilka. Zazwyczaj jest to niewystarczająca filtracja wody basenowej wynikająca ze zbyt krótkiego czasu działania pompy filtrującej i działania filtra. Może być to również zanieczyszczenie złoża filtracyjnego, czyli złoża piasku kwarcowego bądź filtrów kartuszowych. Trzeba koniecznie płukać filtry i złoże piasku kwarcowego. Pozorne oszczędności z tytułu krótszego czasu pracy filtra szybko przerodzą się w zwiększone koszty chemii basenowej, aby doprowadzić wodę z powrotem do krystalicznej przejrzystości. Dlatego nie warto oszczędzać na długości pracy pompy filtrującej. Kolejną przyczyną pojawienia się zielonej wody może być zbyt niski poziom chloru w wodzie, poniżej zero przecinek sześć miligramów na litr, oraz brak podania środka antyglonowego, który zapobiega rozwoju glonów. Im mniej zanieczyszczeń organicznych w wodzie, tym mniejsze szanse na rozwój glonów. Dlatego też bardzo ważną rzeczą jest również sprzątanie basenu z wszelkich nieczystości. Im mniej nieczystości w wodzie, tym bardziej krystaliczna i przejrzysta woda. Kolejną z przyczyn może być niewłaściwy odczyn pH wody, wykraczający poza zakres siedem zero do siedem sześć. Należy zwrócić uwagę, że środki chemiczne działają najlepiej właśnie gdy odczyn pH wody jest utrzymywany w tym zakresie. Co możemy zrobić, gdy dopadło nas nieszczęście zielonej wody w basenie? Proces przywracania wody basenowej do krystalicznej przejrzystości po pojawieniu się zielonej wody trwa zazwyczaj trzy do czterech dni. Aby przywrócić krystaliczną przejrzystość w wodzie, potrzebne są następujące środki chemiczne. Do regulacji odczynu pH wody pH plus lub pH minus, w zależności jaki odczyn wyjdzie po badaniu wody. Do dezynfekcji wody basenowej chlor szok, środek przeciwko algom i glonom, czyli alga off, środek do flokulacji i koagulacji zanieczyszczeń w wodzie, czyli Floc Super, oraz potrzebujemy również tabletki multifunkcyjne, w tym wypadku będzie to Triplex Pro.
Pierwszą czynnością, jaką musimy wykonać po pojawieniu się zielonej wody, jest kontrola odczynu pH i wyregulowanie jej do odpowiedniej wartości siedem zero do siedem sześć. Może być to zwykły taki tester porównawczy i w zależności od tego, jaki nam odczyn pH wyjdzie, używamy środka pH plus lub pH minus. Następnie stosujemy chlorszok. Jest to środek chlorowy o właściwościach bakteriobójczych i glonobójczych. Efekt biobójczy uzyskujemy już po pięciu minutach od zastosowania tego środka. W przypadku zielonej wody musimy podać podwójną dawkę chlorszok, czyli jeśli normalna dawka jest sto gramów na dziesięć metrów sześciennych wody, to przy zielonej wodzie musimy podać dwieście gramów środka chlorszok na dziesięć metrów sześciennych wody. Zastosowanie tego środka zapewnia szybkie uzyskanie stężenia aktywnego chloru na poziomie umożliwiającym zniszczenie bakterii. Następnym krokiem jest podanie algicydu. Jest to środek glonobójczy, zapobiegający rozwojowi glonów w basenie i niszczenie wszelkich alg i glonów. Kolejnym krokiem w walce z zieloną wodą jest podanie środka flokulującego, tak zwanego floka. Jest to środek grupujący wszelkie zanieczyszczenia w wodzie i powoduje ich opadanie na dno. W walce z zieloną wodą należy stosować również tabletki multifunkcyjne, które zapewniają utrzymanie właściwego poziomu chloru w wodzie. Tabletek należy zastosować odpowiednią ilość do ilości wody basenowej. Kolejną bardzo ważną czynnością, którą musimy wykonać po wystąpieniu zielonej wody, jest przepłukanie filtra basenowego. Jeśli mamy złoże piasku kwarcowego, musimy przestawić pompę, zawór pompy na obieg wsteczny i wtedy przez kilka minut pompa filtrująca musi pracować na takim położeniu. Po obiegu wstecznym przełączamy zawór pompy filtrującej na funkcję płukania i przez około minutę pozostawiamy w tym położeniu. Następnie przestawiamy zawór w pozycję właściwą, czyli w pozycję filtrowania. Jeśli zamiast piasku kwarcowego mamy złoże kulkowe, musimy filtr rozebrać i wypłukać kulki ręcznie bądź w pralce.
Po otwarciu filtra widać stopień zabrudzenia złoża kulkowego. Podobnie jest również w przypadku złoża piasku kwarcowego. W tamtym wypadku można uruchomić płukanie wsteczne, natomiast w przypadku kulek trzeba wypłukać je w pralce. Po wyjęciu kulek widać, ile jest brudu na dnie filtra.
Trzeba wypłukać również filtr wstępny, aby usunąć z niego za wszelkie zanieczyszczenia, które się tam znajdują.
Jeśli w naszym basenie pojawiła się zielona woda, to niestety musimy płukanie filtra wykonywać codziennie do efektu krystalicznej wody. Bardzo ważną i niezbędną czynnością po pojawieniu się zielonej wody jest odkurzanie dna basenu. Musimy to robić minimum dwa razy dziennie, najlepiej rano i wieczorem. Nazajutrz po zastosowaniu środków chemicznych musimy rozpocząć odkurzanie dna basenu. Można to robić za pomocą takiego zwykłego odkurzacza ssącego. Szczegóły i w jaki sposób robić odkurzanie po zastosowaniu floka za pomocą takiego zwykłego odkurzacza ssawkowego możecie zobaczyć, klikając w prawym górnym rogu ekranu. Odkurzanie dna basenu może przysporzyć nam trochę trudności, jeśli woda jest tak zielona, że nie widać dna. Ale to nic nie szkodzi, wystarczy wykonywać powolne ruchy raz przy razie na dnie basenu i w ten sposób odkurzymy dno basenu. Musimy to wykonywać po prostu do skutku. Co zrobić i w jaki sposób zapobiegać, aby nigdy nie dopadło nas problem zielonej wody? Jedną z najważniejszych rzeczy jest zapewnienie odpowiedniej filtracji wody basenowej, czyli chodzi tutaj o długość pracy filtra basenowego. Pompa filtrująca powinna pracować tak długo, aby miała możliwość trzykrotnego przepompowania objętości wody basenowej. Oszczędzanie na długości pracy filtra to są tylko pozorne oszczędności i zazwyczaj przynoszą więcej kłopotów niż pożytku. Zbyt krótki czas pracy pompy filtrującej niesie za sobą ryzyko pojawienia się zielonej wody oraz nie zapewnia właściwego oczyszczenia wody. Bardzo ważną rzeczą jest regularne płukanie złoża filtracyjnego, czy to piasku kwarcowego, czy kulek filtracyjnych, czy filtrów kartuszowych. Kolejnym elementem w zapobieganiu pojawieniu się zielonej wody jest regularne badanie wody, odczynu P H oraz zawartości chloru w wodzie. Regularne stosowanie środków chemicznych oraz tabletek multifunkcyjnych. Jeśli we właściwy sposób zadbamy o naszą wodę basenową, to nigdy więcej nie pojawi się ani zielona woda, ani mleczna, ani mętna, ani biała woda. Niestety cały ten proces przywracania wody od zielonej do krystalicznej trwa zazwyczaj około trzy cztery dni. Nie da się tego zrobić w piętnaście minut, a popularna witamina C podawana do wody basenowej może tylko zmienić kolor wody, ale nie usunie bakterii i glonów. I należy o tym pamiętać.
Podsumowując, w przypadku wystąpienia problemu zielonej wody niezwłocznie wykonujemy badanie wody, regulujemy odczyn P H wody do właściwego poziomu, czyli siedem zero do siedem sześć. Wykonujemy terapię szokową chlorszokiem, podając podwójną dawkę chlorszok. Podajemy również algicyd przeciwko algom i glonom. Następnie podajemy podwójną dawkę floka i tą podwójną dawkę floka podajemy codziennie do momentu uzyskania efektu krystalicznej wody. Po podaniu środków chemicznych przystępujemy do płukania złoża filtracyjnego. To płukanie musimy wykonywać codziennie do efektu uzyskania krystalicznej wody. Następnego dnia po zastosowaniu środków chemicznych przystępujemy do odkurzania dna basenu. Odkurzanie dna basenu wykonujemy dwa razy dziennie, rano i wieczorem. Oczywiście pompa filtrująca musi pracować dwadzieścia cztery godziny na dobę. Dbanie o czystą wodę w basenie i zapobieganie zielonej wodzie to nic trudnego. Wystarczy tylko odpowiednia długa filtracja wody basenowej oraz regularne badanie i stosowanie środków chemicznych zapobiegawczo i według potrzeb.